Witam Państwa serdecznie na Kaszubskim Gotowaniu. A dzisiaj jesteśmy w agroturystyce u Danusi w miejscowości Wielki Klincz. Szanowni Państwo, razem z Danką będę przygotowywała botwinkę. Mamy warzywa z ogrodu, bo jak na wsi, wiadomo, ogród jest warzywami obrośnięty, wszystkie warzywka z ogrodu. A co nam do tego potrzeba? Mięsko, tutaj mamy przygotowane skrzydełka, ziemniaki, no i kochani, przecież zobaczcie, jaka fajna botwinka, już taki mały buraczek. Jest marchewka, pietruszka, jest por i z ogrodu mamy Danusi, marchewka, naprawdę ja lubię zapach marchwi, naprawdę pięknie pachnie, ziemniaki, no i przyprawy.
Z ogrodu mojej mamy też.
Przyprawy takie jak listek laurowy, ziele angielskie, pieprz kolorowy, sól. I szanowni Państwo, wiecie, że na Kaszubach, jeśli jest zupa, to jest, jeśli jest ocet lub cytryna, to również musi być cukier lub miód. Tutaj będziemy posługiwać się cukrem, no i czosnek, odrobinę kopru i to wszystko. Zabieramy się do dzieła.
Do pracy.
Wodę już w garnku tutaj przygotowałam. Jest tutaj około 3 litry. I wkładam obecnie kurczaka. A ty, Danuś, kroisz warzywka. Za nami piękny plener. Tutaj koleżanka ma właśnie domek letniskowy dla gości. Przyjmuje rodzinę z dziećmi.
Pan Tadeusz się nazywa.
Domek, nazwa pewnie męża, tak?
Pan Tadeusz, tak jak mój mąż.
<laughs> Pan Tadeusz. Czy to mąż budował ten domek?
Wspólnymi siłami, z pomocą znajomych wspólnie budowaliśmy. Ale mąż się bardzo udzielał oczywiście.
I dlatego ta nazwa jest, kochani, Pan Tadeusz, Wielki Klincz, agroturystyka.
I dlatego jest nazwa Pan Tadeusz.
Serdecznie zapraszam, bo sami zobaczcie, koleżanka naprawdę lubi gotować, świetnie gotuje, lubi przyjmować gości.
Bardzo, bardzo lubię. Bardzo lubię ludzi i dlatego właśnie zdecydowaliśmy się na prowadzenie takiego domku.
I ja już wkładam ziele angielskie.
Może być tak, nie?
Tak. Ale wiesz, ja lubię, Danuś, w całości, a potem na koniec sobie kroję, dlatego że możesz tylko na pół.
Na pół. Mhm.
Listek laurowy. Już daję odrobinę soli i zamykam. Ale też już wkładamy, a ja już przygotuję, pokroję ziemniaczki w kosteczkę, a ty kosteczkę tak.
Dobra, wkładamy. Jeszcze pietruszkę, nie?
Pietruszkę też w całości na razie możesz położyć, wszystkie warzywka w całości wkładamy, tylko kroimy buraczki, listeczki.
Tak. Tak.
Oddzielnie listki, a oddzielnie buraczek.
Tak.
Buraczka wkładamy, a listki na koniec. Jest to zupa często stosowana na Kaszubach wiosną, kiedy w ogrodzie jest jeszcze botwinka, to można sobie wykorzystać i przygotować. A później, kiedy mamy buraki, to buraki królują na stole w różnej postaci, przeważnie jako surówka z dodatkami, barszczyk na zimę szczególnie.
Barszczyk.
Danko, od kiedy przygotowujesz tutaj agroturystykę dla gości?
Od 10 lat. Od 10 lat mamy domek.
To już troszkę czasu. Nie znudziło ci to?
<laughs> Właśnie coraz bardziej mnie to pochłania.
Pochłania?
Nawet myśleliśmy w początkowej fazie, że dostawimy domków i chcieliśmy mieć tak docelowo 2-3 domki już tak ostatecznie. Ale jak zaczęli do nas przyjeżdżać goście, to bardzo cenili sobie właśnie to, że nie ma sąsiadów, że nie ma innych kameralnie, jest cały plac dla nich.
Kameralnie.
Dobra. I teraz listki, nie? Już sobie.
Listki włożymy później i teraz por jeszcze wkładamy i dajemy, może mniej, tak.
A por? Tak cały czy ile?
To wkładamy w całości, tak.
Tak.
I teraz dajemy ziele selera i ziele pietruszki, tak jakby zwinięte w kłębek. I ja, kochani, wkładam takie dwa kiście zielone kopru w całości.
O, tak?
Tak, tak wkładamy.
Tak. Ja zawsze moim gościom, jak przyjeżdżają, coś pysznego staram się zrobić. I zawsze mam takie dania, dla mnie to ja to nazywam dania sezonowe. 2 lata temu na przykład był jabłecznik.
W zeszłym roku była drożdżówka, a w tym roku robię gofry. I to robię wszystkim gościom, którzy do nas przyjeżdżają.
Czyli na dzień dobry.
Tak na dzień dobry, ale tak na środku to wychodzi. <laughs> Dzisiaj właśnie z tym państwem jestem umówiona, że tak na 16 dzisiaj im zrobię gofry. Staram się zawsze, jak są dzieci, a w tym roku naprawdę z racji bonów mamy mnóstwo gości z dziećmi i dzieci bardzo uwielbiają gofry.
A tą część botwinki dajemy praktycznie przy samym końcu.
Tak? Mhm.
Ale jeszcze wrzucimy ząbek czosnku.
Ups.
I tak około 10 minut, a kiedy będzie się gotować, po 10 minutach wrzucam ziemniaki i wrzucam botwinkę. Minęło już 15 minut i teraz, szanowni państwo, czas na kolejny etap. I tutaj już wyjmiemy sobie, może miseczkę daj Danuś, wyjmiemy sobie może już tutaj zieleninkę.
O, taki pęczek.
Tak, troszkę wyciśnij, bo szkoda te soczki. Jeszcze tutaj jest liść. Zobaczę, co tutaj jeszcze mamy. I teraz wyjmiemy sobie już marchewkę. Mięsko niech nam się jeszcze tutaj gotuje. Teraz już można, ja ci podam.
Mhm.
Możesz wkładać tutaj ziemniaczki. Tak, ręką, ręką wybieraj. I już wrzucam właśnie tą część, taką listek. Zamieszamy. I niech nam się jeszcze gotuje. Gdzieś około 10-15 minut kolejne. Zamykamy
I czekamy.
i czekamy, a w międzyczasie pokroję marchewkę. Ja uwielbiam tego typu zupy. A ty?
Ja botwinkę gotuję bardzo często i praktycznie teraz gotowałam w ubiegłym tygodniu, bo to tak mam przesadzane buraczki. Te akurat są od mojej mamy, zaznaczam, z ogrodu. I dostałam wcześniej, już tydzień temu od mojej mamy i robię botwinkę w słoiki.
A mama ma na imię?
Stefania
Pozdrawiamy mamę Stefanię.
i tatę Jana. <laughs> I robię sobie w słoiczki botwinkę i w takie półlitrowe i potem gotuję taki ala rosół i dodaję botwinkę i mam nawet zimą smak lata.
I zamykamy. I tak około 10-15 minut i praktycznie doprawimy i zupa będzie gotowa.
Zaraz zobaczymy, jak zupka. Oj, pachnie obłędnie. Naprawdę. Danko, trzeba wyjąć tego pora, tak, bo on zostawia takie jakby, tak, jakby włoski później pływały.
Wyjmujemy, tak. Łyka. Tak.
Ale też, kochani, jak myślicie? I tutaj będziemy się pewnie przekamarzać, czy cytryna, czy ocet jabłkowy. Co woli?
Ja jestem za octem jabłkowym, bo jest bardzo zdrowy, usuwa wolne rodniki.
Octem. Ja jestem za cytryną, ale dzisiaj zrobimy to z octem jabłkowym, dlatego że w wielu potrawach naszych i gotowaniu używam właśnie cytryny, a dzisiaj, Danko, robimy z octem.
To weźmiemy cytrynę. To dzisiaj ocet. Jaki zapach octu. Uwielbiam go.
Łyżka.
Starczy.
I kochani, tam gdzie jest ocet, musi być trochę cukru.
Tutaj. Żeby przełamać smak. I śmietanka. I gotowe.
Śmietankę możemy dodawać na talerzu lub bezpośrednio do zupy.
Na talerzu.
Ja unikam obecnie śmietany naturalnej ze względu na laktozę, ale
Można zastąpić śmietankę jogurtem naturalnym.
możecie sobie dodać jogurtu. Naprawdę forma zakończenia jest dowolna. Dawniej naprawdę taką gęstą śmietanę wkładało się na talerz i potem się mieszało. Jak robimy, Danko?
No.
Dajemy tutaj, czy dajemy na talerzu?
Dajemy na talerzu. Może będzie tak
Dobrze, to nalejemy. Ja już w międzyczasie, bo do botwinki można dodać jajeczko. I tutaj mamy ugotowane jajka. Jajka są wiejskie. Dodamy jajko i dodamy odrobinę dla ciebie śmietanki.
teraz i kopru, nie? O, pięknie to wygląda.
Tak. I zrobimy.
O.
I mamy.
Ślicznie to wygląda.
Kochani, my już smakujemy, a wam tylko pozostaje smaczek. Ale gotujcie u siebie właśnie tego typu potrawy. Korzystajcie z tego, że są ogrody, są warzywa, są nowalijki praktycznie świeżutkie, pachnące, jest lato i kombinujcie naprawdę te potrawy takie, jakie tylko chcecie.
Jest lato.
Ja życzę już wam smacznego, a my smakujemy.
No, smakujemy.
Petarda. <laughs> Co za smak. <laughs> Bardzo dobra. A twoja?
Super.
Gorąca.
Super. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Przyjeżdżajcie do gospodarstw agroturystycznych, do Kościerskiej Chaty. My tutaj dla Was przygotujemy różne potrawy. Zapraszam serdecznie na Kaszuby. A Tobie, Danko, dziękuję za wspólne gotowanie. Było mi niezmiernie miło za tak przyjęcie, jak tutaj nad tym pięknym stawem. Do zobaczenia, szanowni Państwo.
Ja również pozdrawiam wszystkich moich gości, którzy u nas do tej pory byli i zapraszam też serdecznie. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.